Siemanko, tutaj Paziu i dziś witam was w kolejnym rzędu odcinku Strzelmy Sobie Randomka. Tym razem sprawdzimy, jak radzę sobie na polskim pudlu, czyli czołg premium szóstego poziomu, który będzie dziś do wygrania. Dokładnie dwa takie egzemplarze trafią do was, wystarczy, że subskrybujecie ten kanał i napiszecie, za co najbardziej lubicie. Yy, że jak? Lubicie? Nigdy nie słyszałem takiego słowa, ale może być i lubicie, jak rozdają pudle. Moi drodzy, za co najbardziej lubicie pudla, tak jak wczoraj pięćdziesiąt T P prototyp, no i pamiętajcie o podaniu niku w W O T. Bardzo ważne jest to, że pytaliście, kiedy wyniki. Wyniki będą w niedzielę na live, tak aby nie było wątpliwości co do wygranych. No dobra, wejdźmy do bitwy, bo szkoda tutaj przynudzać. I tak zawsze przynudzam. Będzie dobre losowanie, będzie dobre losowanie, proszę. Najlepiej szósteczki, piąteczki i czwóreczki. I tysiąc damage'a, bo nie będzie kogo niszczyć. Są szóstki, są piątki, więc źle nie trafiliśmy. No ale arty są dwie. No dobra, i to jeszcze Polacy na arcie. Kurde, ja tam mam zawsze szczęście do tych klikerów. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pudla, to ja w ogóle ten pojazd bardzo szanuję, bo to był pierwszy pojazd szóstego tieru, na którym wygrałem turniej Wargamingu kiedyś, także tutaj pewien plus, miłe wspomnienia, ale mimo wszystko ja pudla za bardzo nie ogarniam. Jestem typowym nobem na pudlu, na swoim koncie mało co nim grałem, tylko w turniejach startuję, taki Janusz. I zobaczymy, czy w tej bitwie siądzie jakaś przyjemna bitewka. Kiedyś na tej mapie, już na odcinku była fajna bitewka. Ciekawe, czy uda się powtórzyć ten piękny wynik. To była M K i w ogóle miliard uszkodzeń. Cyk. Piękny strzał multi, brawo. To jest dobra wymiana, tylko dlaczego ja go nie przebijam? To jest w ogniu krzyżowym. No nie, no słuchajcie, no nie, nie, nie. To kurna naprawdę nie jest dobry deal. Mi delikatnie pomogła. Sztuk do mnie nawala od boku.
Ja pudla za bardzo nie ogarniam.
Pierwsze koty za płoty, pierwsza bitewka siadła, no po prostu całe dziewięćset damage'a. Może teraz będzie lepiej. Błaga, multi, pokaż skilla. Nie no i tak, kto będzie w to wierzył. Zobaczę, gdzie pojedzie S U sto dwadzieścia dwa. S U bardzo nie lubię spotykać, bo te czterysta damage'a co siedem sekund to jest totalny mordor, więc początek spokojny. Jestem wykryty, więc Arta może strzelić. Błagam, tylko nie spotkaj S U, błagam, tylko nie spotkaj S U. I co spotkałem w pierwszej bitwie? czterysta S U. Dzien... Nie, ja już nie wychylam. Dobra, zdjęty, spoko. Kurna Arta! No nie.
Dzisiaj nie będzie odcinka. Dzisiaj wycinam fejle. Mamy takie piękne powiedzenie do trzech razy sztuka, więc spróbujmy. Czemu nie? Na pewno tym razem się uda, bo w końcu mamy mapę Malinówka, ósemki i tylko trzy arty. No na pewno będzie dużo lepiej. Początek już mi się podoba. Szczególnie ten fiolet w W Z na pewno nie będzie nas podświetlał. Nie, w życiu. Spokojnie. Bądź cierpliwym. To, że to będzie nudna potyczka, to już każdy wie. Przygotowani? Mam nadzieję, że tak. No dobra. Więc korzystając jeszcze z wolnej chwili, chcę powiedzieć, że pozostałe nagrody, czyli kolejne dwa polskie czołgi pięćdziesiąt T P prototyp i kolejne cztery pudle i pakiety konta premium na trzydzieści dni i na czternaście dni będą rozdane w niedzielę o dziewiętnastej, więc serdecznie zapraszam. Tam będziecie rywalizować wy, nie ja, więc no, pokażcie skilla i wygracie nagrodę, mam nadzieję. Fajne. A tymczasem cyk, cyk, cyk. Jedziemy w krzaczki. Taktyka typowego Janusza. I celujemy. L T B jedzie na zwiady. Pa, bardzo fajnie akurat. Tu się zgadzam, że taki light powinien zająć pozycję. Tam już jedzie. Już widziałem, drzewo poszło. Ciekawe, czy ma optykę albo lornetkę. Ja robię jeden błąd zasadniczy. Jestem za blisko krzaczka. Powinien być za krzaczkiem. O, w ten sposób. No i teraz robimy zakłady. Jak sądzicie, czy koleś ma perki na podświetlanie? Bo mi się wydaje, szczerze, że niekoniecznie. Mi się kurka wydaje, że niekoniecznie. Chyba nawet to ten ziomek podświetla. Tak coś czuję, że to może być nawet taka sytuacja. Suje skitrane. Kolega w T trzy cztery myślnik dwa skitrany. W kogo będziemy strzelać? Uuu, jest H W K. O kurde, nie weszło. I chyba się spalił kolega. Ale to ze wstydu. <laughs> Nie no. Fakty są takie, że jechanie modem na środek i w ogóle jechanie tutaj przy trzech artach jest bez sensu. No kurde, no to są trzy arty, no każdy raczej doskonale wie, na czym polega granie artą. Polega na tym, że jedziesz do krzaka i nawalasz we wszystko, co się pokazuje, a jak stoisz na otwartej przestrzeni, no to tym bardziej zginiesz, kurde, tak? Więc koleś się prosił o taki los, no come on. Nie powinno być to dla niego żadne zaskoczenie. H W K kombinuje. O kurno. Nie, nie da rady nic. Czas na ewakuację stąd, no bo tutaj nie będę już więcej robił uszkodzeń. Oni są zbyt pokitrani. Także planujemy dalszy ruch, słuchajcie. Planujemy dalszy ruch. Co teraz? W Z K jest na healu. Chociaż tyle dobrego, że nie podświetla nas ten fiolet. Polski gracz w ogóle.
Często robię fajne wyniki w tej miejscówce tutaj. Tylko żeby z niej zrobić wynik, to trzeba mieć coś przed sobą, oczy, prawda? No i w tej sytuacji widzimy, że no... Kto miałby cokolwiek podświetlić? Nie ma za bardzo kto i jak, więc chyba bez sensu byłoby tutaj wychylony być w krzaczku agresywnie. To prawda, mam optykę, ale to i tak nic nie zmienia. Ten Tiger mnie interesuje. Tu się teoretycznie da strzelić. A kurde. Musi się cofnąć, ale się nie cofnie, bo jest świadom, że L T D G do niego strzeli. Tutaj też jest minimalny przestrzał. O, uwaga! Dostał raz. Ale ucieka od razu. No, widać, że troszeczkę rozumie zasady panujące w wocie. Jak do mnie strzelają, to się chowam, tak? Arta, jak tam nawala, widzieliście? Rudy! Rudy, rudy, rudy! I rudy, rudy ryc. I rudy, rudy ryc. No nie. No przez górki nie strzelamy jeszcze w wocie. Jeszcze. Jedzie Włoch. Jego nie dopadniemy. On jak zajmie tą pozycję, to od razu informuje mnie, że mam przerąbane i trzeba uciekać. A T siedem zdjął Tigera. Ten Tiger w ogóle się ruszał, a ja nie celowałem. To jest kolejny mistrzowski ruch mój. Jedzie, jedzie, jedzie. Kurde. Wychyla tym Włochem. Jest rudy w zagłębieniu. Cyk, raz. Proszę, jeszcze raz. Jest dwa. Jeszcze trzy. Dostał chyba. No coś tam nastrzelałem. H W K. Chciałem mu gąskę troszkę zdjąć też tutaj. To by dużo pomogło, ale niestety nie tym razem. No dobra. Zjeżdżamy w dół. Teraz kolejny ruch bardzo ważny jest nasz, czyli evacuation. Musimy zjechać niżej tutaj. To dlatego, że tutaj jest delikatnie trudniej się wstrzelić artą, przynajmniej tak mi się wydaje, na podstawie doświadczeń. I poza tym trudniej będzie nas wykryć. Zdjęli E dwa pięć bardzo spoko. Kanonen straci mnóstwo hapa i tutaj mówię, operując w tych miejscach liczę, że będzie ciutkę lepiej. Jest H W K. Wykrył mnie, ale zjadę w dół od razu. Okej. Spoko, zjechałem. Pamiętajcie, trzymamy tempo, cały czas ruszamy się przód, tył. Aby utrudnić życie arcie, jest Włoch, Italiano, kurna, rykoszet. Arta nie trafiła, a kurde, miałem rację. Rzadko to się zdarza, ale tym razem miałem. Wyjeżdżają? Ta, to on wyjedzie tutaj tym rudym. Widać, że agresor. Jest znowu Włoch. Dostał. Siadło, siadło, siadło. Pamiętajmy, trzy arty, trzy arty. Teraz zrobię taki ruch, że będę cały czas, cały czas się cofał i nagle do przodu przyspieszę. O tak. To powinno zmylić klikera.
Szlak! Nie zmyliło go! Do jasnej ciasnej. Dostał? O Jezu, kurno. Odczep się, stary, tą W Z-tą. Jedzie po mnie, jakbym rozdawał golda, co nie? I to jest chyba koniec. Odbił się? Brawo! Dziękuję. Dziękuję bardzo. Kurna! Nie, dobra. Tą bitwę już pokażę, bo po pierwsze to było tysiąc trzysta uszkodzeń, po drugie to był frag i po trzecie to były ósemki. Ale nie. Dzisiaj nie jest dobry dzień na granie pudlem. To nie jest wina tego czołgu, to jest wina gracza ewidentna. Także ewentualne pretensje tylko do mnie proszę mieć, nie do czołgu. Czołg tutaj chyba za wiele złego nie zrobił. Mimo wszystko cień szans na wygranie jeszcze jest. Pytanie, czy kolega tutaj w kanale nie przeżyje, bo jak nie, to może być słabo. O, może być bardzo słabo nawet. Może być bardzo, bardzo słabo. O, Arta nie trafiła? Może ucieknie. Także, moi drodzy, jeszcze raz na koniec chciałem przypomnieć. Piszcie w komentarzach, za co najbardziej lubicie pudla, pamiętając o niku. Koniecznie subskrybujcie kanał, lecimy po trzysta tysięcy, jutro będzie. I do zobaczenia, trzymajcie się. Hejka!